Cześć, często kibice zastanawiają się, jak podróżujemy na nasze zawody żużlowe. Dzisiaj postanowiłem wam pokazać naszego Mercedesa Sprintera, w którym podróżujemy, wypoczywamy również. Mercedes Sprinter, pojemność silnika 3 litry, około 190 koni, wersja długa, po to, żeby po prostu stworzyć zabudowę na nasze potrzeby. Fotele pneumatyczne pozwalają na lepszy komfort przede wszystkim kierowcy, nie boli kręgosłup. Mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów, czujnik wiatru, który też pomaga nam kontrolować samochód bardziej. Według mnie tu jest ta część mniej interesująca. Zapraszam Was do tyłu. 90% czasu ja spędzam, wypoczywam. Wiadomo, jest tutaj bardzo jakby dużo miejsca. Dwa łóżka. Jedno jest u góry, które niekoniecznie jest korzystane w czasie jazdy, bardziej w czasie postoju. Oczywiście jest telewizor, który nam służy jakby do oglądania różnych, przeróżnych filmów. O, na przykład Ojciec Chrzestny, polecam. Jest oczywiście PlayStation, gramy wiadomo w FIFA, motocross, staramy się jakby rozluźnić atmosferę. Oczywiście jest lodówka, bardzo ważna rzecz dla mnie. W trakcie podróży w Polsce mamy swój catering, więc możemy go tutaj spokojnie schować. Lubię prowadzić auto, ale niekoniecznie w trakcie dojazdu na mecz. Jeśli ta adrenalina jeszcze trzyma, staram się przejechać jak najwięcej kilometrów. Jest to zawsze około 200. Ostatnia część tego busa, przestrzeń bagażowa. Nasz bus jest obklejony praktycznie tylko z tyłu. Oczywiście PGE Ekstraliga. Mój numer, który jakby nawiązuje do mojego numeru licencji.
Tylna część również spora. Mieszczą się tutaj trzy motocykle. Różne części zamienne, które mamy po prawej stronie. Dmuchawy do silników, do sprzęgieł, zapasowe koła, również na zębatki, różne środki czystości. Mamy tutaj też spreje, różne odtłuszczacze, spreje do łańcuchów. Tak właśnie wygląda mój bus. Czas zapakować go na kolejny trening, a z Wami widzimy się na stadionach PGE Ekstraligi.